Dzisiaj powiemy sobie o stroju kobiecym. Otóż strój kobiecy oczywiście różnił się od stroju męskiego, o którym sobie opowiadaliśmy poprzednio. Składał się on z dwóch głównych elementów: sukni i koszuli. Jest to suknia typu peplos, uszyta z dwóch prostokątnych kawałków materiału, zszytych po bokach i spiętych na ramionach zapinkami. Te zapinki za chwilkę sobie obejrzymy. Zarówno przednia, jak i tylna część tego materiału wywinięta była na zewnątrz. Suknia sięgała oczywiście do kostek, przepasana była paskiem, z reguły paskiem skórzanym, podobnie jak u mężczyzn. Do paska przymocowywano różnego rodzaju niezbędne w życiu codziennym elementy, takie jak nożyki, czy innego rodzaju elementy służące na przykład do rozpalania ognia. W chłodniejsze dni kobiety nosiły, podobnie jak mężczyźni, koszule z długimi rękawami. Natomiast wiemy z przekazów Tacyta, że często, szczególnie prawdopodobnie w lecie, kobiety nosiły jedynie suknie i ramiona były odsłonięte. Ze znalezisk archeologicznych wiemy, że często elementem stroju kobiecego były kolie złożone ze szklanych paciorków. Tu mamy taką kolię złożoną z tak zwanych paciorków melonowatych, ułożonych w specjalną kolię. Te paciorki również za chwilkę sobie obejrzymy, jak wyglądały prawdziwe, bo te oczywiście są kopiami. Jeśli chodzi o nakrycie głowy, to tu już jest pewna interpretacja. Być może nosiły chustki, być może nosiły innego rodzaju przepaski. Z przekazów również historyków rzymskich wiemy, że kobiety barbarzyńskie nosiły płaszcze.
Mogły być to płaszcze podobne do płaszczy męskich, czyli złożonych czy wykonanych z dużego prostokątnego kawałka materiału, zarzuconego na ramiona, ale w chłodniejsze dni wiemy, że kobiety nosiły również rodzaje dość krótkich, futrzanych, skórzanych pelerynek, zrobionych czasami z kilku rodzajów futra. Jeśli chodzi o kolory, to kolory sukien bywały różne. Też wiemy z przekazów pisanych, że barbarzyńcy, czyli mieszkańcy właśnie terenów między innymi tutaj na Mazowszu, lubiły różnokolorowe stroje, szczególnie podobno upodobały sobie kolor czerwony. Przejdźmy zatem do obejrzenia poszczególnych elementów stroju z bliska i później do obejrzenia tych elementów już w gablocie elementów, które znaleźliśmy w trakcie badań archeologicznych tutaj w Legionowie w Centrum Szkolenia Policji. Zapraszam.